Siemano wam wszystkim, tutaj Poplaw jest ze mną
EmilieSanchezzARTIST. Witam.
i dzisiaj będziemy sobie debatować na temat wczorajszego zwycięstwa Polaków.
Oczywiście dodamy jeszcze, że w siatkówkę, żeby nie było tutaj żadnych niedopowiedzeń. Nasi zdolni siatkarze wczoraj naprawdę doprowadzili do łez wielu Polaków swoją grą, ponieważ jak wiecie, pierwszy set nam niezbyt dosyć dobrze, było 1-0 w secie, ale potem naprawdę dobre zgranie drużyny i odpowiednie ustawienie doprowadziło do tego, że wygraliśmy w finale z Brazylią, która nie jest łatwym przeciwnikiem, 3-1.
Tak jest. Poszedł kiepsko, bo graliśmy z nimi dwa razy.
Zagrywa.
Piłka meczowa.
Zakładam zegarek.
Flo, dobrze, możemy to skończyć, wlazły. Koniec!
Jesteśmy mistrzem świata!
Jesteśmy mistrzami świata!
Mistrzami świata!
To jest nieprawdopodobna historia!
Coś niesamowitego!
Tak długo czekaliśmy!
Brawo, chłopaki!
Tak długo! Tak długo!
Święto, święto naszej siatkówki!
Polska wygrywa Mistrzostwo Świata po 40 latach! Tomek Wójtowicz, Rysiek Bosek, wszyscy się doczekali! Oni byli wielcy, ale teraz to ci, którzy są tam. To oni nadają rytm światowej siatkówce.
Jaka głębia składu, jaki turniej, Tomek, historyczny turniej!
To jest nieprawdopodobna sprawa. Nie ma słów, po prostu nie ma słów. Wszyscy dzisiaj stracimy głos, ale drodzy Państwo, taka sytuacja nie zdarza się na co dzień.
Można zwariować, można zwariować.
To jest rewelacja w wykonaniu polskiej drużyny. Oni przeszli najtrudniejszą drogę. Oni dwa razy na Mistrzostwach Świata ograli Brazylię.
Nie ma żadnego przypadku.
Któż to zrobił?
Chapeau bas, czapka z głowy. Chłopcy, jesteście cudowni.
Ta kapitalna drużyna, tych czterech młodych tutaj w tej szóstce, dwóch doświadczonych, uzupełnianych tymi z kwadratu. Stefan Antiga, szarlatan, szarlatan Stefan Antiga.
Debiutant, trener osłocony. Coś niesamowitego.
Facet, który zaczyna swoją trenerkę, idzie po Mistrzostwo Świata.
Jaką klamrą spiął się ten turniej. Rozpoczynamy na cudownym Stadionie Narodowym. Kończymy w naszej świątyni siatkarskiej w Spodku. Wszyscy zagrali w tych mistrzostwach. Każdemu ten medal się należy. Każdy ma w nim udział.
Aż się wierzyć nie chce, ale drodzy Państwo, to jest chyba najpiękniejsza noc w historii polskiej siatkówki.
Coś niesamowitego.
Więc
Jesteśmy
Dokładnie.
było
Jak
mistrzami
ciężko.
pamiętacie, w poprzednim meczu jeszcze przed półfinałem było 3-2 w setach, a teraz rozgromiliśmy ich 3-1 mimo pierwszego przegranego seta.
Tak to.
No i co, Dawid, zacznij coś, powiedz o wcześniejszych meczach, o tym, co się działo.
Ja myślę, że Polacy z meczu na mecz naprawdę się rozwinęli swoje skrzydła orła i pokazali klasę, którą przez 40 lat nie mieliśmy żadnego takiego sukcesu, aż tu nagle Polacy zdobywają Mistrzostwo Świata po 40 latach.
Szlifowali na każdym meczu, dokładnie.
Ja jestem z tego zadowolony, ponieważ to była gra naprawdę na najwyższym poziomie. Wczoraj Brazylijczycy pod koniec naprawdę mieli takiego stresa, że popełniali błąd za błędem.
Notorycznie, dokładnie.
Także to jest nerwy ich żarli po prostu.
No ale widzisz, właśnie na tym polega gra zespołowa. Nigdy się nie poddawać i walczyć do samego końca, a potem wyniki przychodzą same za siebie. Polacy tak naprawdę już od samego początku grali z meczu na mecz coraz lepiej, uczyli się na błędach przeciwnika, uczyli się na własnych błędach, które poprawiali. Częsta wymiana zawodników w naszej drużynie, no i to wszystko przełożyło się tak naprawdę na wygraną. Warto też jeszcze, za chwilę wrócimy do finału, który wygraliśmy, jak sam wspomniałeś, dokładnie.
Dokładnie. Który wygrali, tak.
Ale powróćmy może do niezbyt takiego ciekawego meczu, który nie miał większego znaczenia dla nas tak naprawdę, jeśli chodzi tutaj
Tak, bo myśmy jeden mecz przegrali, tak?
wspomnę o meczu Polska-Rosja i o zachowaniu jednego z graczy rosyjskich, który nazywa się, jak on się nazywał?
Tak jest.
Już ci mówię, Aleksiej Spirdonow.
Tak jest, on się bardzo...
Młody, chamski gracz, który już we wcześniejszych swoich meczach, chociażby można jakiś tam mecz chyba jak z Niemcami grali, to wiem, że po przerwowaniu piłki potem zaczął strzelać jakby do...
Tak.
Udawał, że strzela do kibiców czy coś takiego, a w meczu z nami opluł jednego z naszych piłkarzy, co ja pierdolę, Nie siatkarzy, tylko fanów, który siedział.
Tak. Siatkarze. A, no.
Dokładnie.
Także i podobno komuś, jakiemuś reporterowi pokazał środkowy palec.
Tak, i tutaj właśnie cytuję. Nie zrozumiałem mu nic złego. Wszyscy krzyczeliśmy do zwidzenia, czyli po rosyjsku do widzenia. Nie było z naszej strony żadnej agresji. Spiridonow schodząc z boiska splunął na mnie. Po raz kolejny pokazał, że to cham prostak i nic dziwnego, że Rosjanie mają w Polsce taką opinię. Opowiadał kibic, więc podpiszę się po tym, no.
No, także
Cała drużyna rosyjska grała naprawdę dobrze, mimo iż nawet gdybyśmy przegrali, nie miałoby to żadnego znaczenia, ale wyżej uplasowało nas to wiadomo na liście w naszej grupie.
tak jest.
No ale tak jak mówię, no ten zawodnik powinien zostać usunięty z reprezentacji Rosji.
A tak jak było w pierwszym wygranym meczu przez Polaków, jeżeli chodzi o Brazylię, Brazylijczycy nie pokazali się na konferencji prasowej, ponieważ trener się bardzo wzburzył, zdenerwował. Już nie pamiętam, jaki to był konkretnie powód, no ale zachowali się nie fair, bo uciekali ze stadionu, także podobno Federacja Siatkówki wyznaczyła w ich kierunku jakąś tam karę, nie wiem konkretnie jaką, ale podobno
No tak, ale zawsze to już jest lepsze takie zachowanie, chociaż to jest takie trochę dziecinne, prawda, bo to jest taka ucieczka, nie? Brak tego pogodzenia się z porażką.
no tak.
No wiadomo, obydwie drużyny były dobre, ale nie zawsze się wygrywa i trzeba się z tym pogodzić. Ja rozumiem, nie pogodziłbym się z porażką, jeśli wiedziałbym, że moja drużyna źle gra, ale Brazylijczycy przeciwko Polsce grali naprawdę dobrze, podkreślam, było 3-2 w setach, więc nie wiem, dlaczego podjęli taką, a nie inną decyzję, no.
To nie było źle. To jest dziecinne zachowanie moim zdaniem, no bo kto normalny się zachowuje w ten sposób
Kibicowałem Polsce, owszem, ale Brazylia grała na naprawdę dobrym, światowym poziomie, w końcu to jedna z lepszych poza Polską.
poza Polską drużyny siatkówki.
Tak zachowanie i brak udziału w wywiadzie potem telewizyjnym, no ale...
Tak jest. Także no, nie rozumiem tego zachowania, ale już zachowali się tak, jak się zachowali.
Także no nie za fajnie. Warto też jeszcze wrócić do tego finałowego meczu. Przypomnę, że był to naprawdę...
No. Emil, jesteś?
Co mówisz?
Jesteś. Jesteś, bo coś się przycięło, ale mów dalej.
Coś mnie przycięło, opowiadasz, nie wiem, wiesz, Skype i te sprawy. Powracając do tego, w meczu Paweł Zagumny już zakończył.
Karierę, tak jest.
Dokładnie. No i nie krył swojej radości. Pożegnał się z reprezentacją w możliwy tak naprawdę sposób.
Ale zagrał naprawdę na...
No i naprawdę to było coś.
Grał.
Mariusz Wlazły też odchodzi, czyli w sumie dwóch zawodników.
Tak. Także jakby to powiedzieć, mamy dwóch zawodników w plecy i mam nadzieję, że kiedyś.
Ale mamy wielu zdolnych siatkarzy, którzy uczą się, by wstąpić w szeregi naszej reprezentacji, więc może być naprawdę ciekawie.
No,
Chociażby podobny przykład, Adam Małysz odszedł ze skoków narciarskich, a mamy teraz wspaniałego jego zastępcę.
tak. Dokładnie tak jak mówisz. I tak jak ja tutaj nawiążę trochę inny temat, ale tak jak ja powtarzam, że jeżeli przegrywamy, to i tak możemy to wygrać, bo to nie tylko widać w piłce siatkowej, to widać w piłce ręcznej, no w piłce nożnej może mniej, tak, bo piłka nożna to jest zupełnie inny poziom, aczkolwiek ostatnio wygraliśmy 7-0, no ale
Tak, ale no... Piłkę ręczną, w piłkę dobrzy, okej.
co to jest za porównanie, tak?
Wymiatamy
Także tu
do nieba, bo chwalenie się wynikiem, że wygrali kimś 7
to nie jest zbyt
kucharzy, elektryków i tak dalej, nie jest żadną rzeczą. Rzeczą jest, powiedzmy, wygrać chociaż 1-0 lub zremisować z drużyną, która jest tak naprawdę w rankingach na światowym poziomie, jak chociażby Anglia, Niemcy i tak dalej.
na wysokim poziomie.
Nie oczekuję od Polaków, że od razu zaczną dobrze grać w piłkę nożną, tak jak nasi reprezentanci w siatkówkę grają,
W piłkę ręczną, bo oni naprawdę
ale powinni się skupić na grze i naprawdę ćwiczyć, ćwiczyć, dużo ćwiczyć i to potem wychodzi. Prosty przykład nasi siatkarze.
siatkarze naprawdę pokazują z mistrzostw na mistrzostwa poziom, bo w tym roku przywieźli złoto, 4 lata temu chyba srebro, także naprawdę kibicuję im od początku do końca i zawsze będę wierzył w to, że nawet jeżeli jest krucho, to i tak potem będzie po naszemu.
Warto dodać jeszcze, że podczas finału rozgrywanego właśnie w Polsce w siatkówkę przez naszych reprezentantów, Michał Winiarski mógł nie grać w naszej reprezentacji, ale jednak postanowił...
Reprezentantów. Tak, bo miał problemy z kontuzjowany był plecy.
Nie, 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 to nawet nie tyle chodzi o kontuzję, co po prostu swoje Mistrzostwo Świata zadedykował pod koniec rodzinie, jak pamiętasz, oglądałeś finał do końca, ale to dlatego, że właśnie w tym samym momencie, kiedy on grał z naszą reprezentacją, jego żona rodziła sama w szpitalu, więc to naprawdę było wielkie wzruszenie i wielkie oddanie tak naprawdę dla polskiej reprezentacji, że postanowił jednak być tutaj z nami dzisiaj.
Tak. No, musiał wybierać, tak? A nie przy swojej żonie.
Był z żoną, tak naprawdę z rodziną, która jest najważniejsza. Więc jemu tak naprawdę trzeba dziękować za to, że był z nami do końca i dzięki niemu wygraliśmy poniekąd ten mecz.
No, także Polacy naprawdę wpisaliście się na medal i zasługujecie na ten złoty krążek, który dumnie nosicie na swoich barkach, piersiach.
Dokładnie.
Jakkolwiek by tego nie nazwać. No, także jeżeli chodzi o polskie drużyny szczypiornistów czy piłkarzy siatkówkę, to naprawdę <laughs>
Piłkarzy w siatkówkę. Ciekawe. A widzicie, ciekawe, połączyłeś właśnie dwie dyscypliny.
mój błąd. Mój, <laughs> tak jest. Ale wczoraj to
A ciekawe. Nie wiem, o co ci chodzi. No, szczypiorniści też są dobrzy i siatkarze, ale piłkarze, no tak jak już wcześniej wspomniałem, są za jaja.
<laughs>
Aczkolwiek nie słyszałem jeszcze o piłce nożno-siatkowej. Przy czym zagrania nogą w celu obrony piłki w siatkówce raczej są chyba dozwolone.
były. Aczkolwiek powiem ci, że było parę takich sytuacji, gdzie wczoraj na przykład siatkarze musieli się bronić nogami, bo byłoby krucho, także naprawdę stawali na wysokim poziomie.
Dokładnie, a jeszcze właśnie powracając do śmiesznych rzeczy, które mogły nam się spodobać. Spodobał mi się wygląd nie trenera, tylko sędziego, dokładnie.
Tak.
Postaramy wam się w materiale tym, który teraz właśnie dla was nagrywamy, pokazać jego zdjęcie, ponieważ no to jest, jak przypominacie sobie taki mem internetowy Trollface, no
On w ciągu 2 dni zawładnął polskim i nie tylko polskim internetem.
jak on wyglądał. Dokładnie, i jego wygląd twarzy po prostu przejdzie do historii,
I w ogóle się zastanawiam, kto go wpuścił na boisko, bo on takie błędy popełnił, że to jest w ogóle niedopuszczalne.
więc nie wiem, dokładnie. Kilka rzeczy, z kilkoma rzeczami odgwizdnieniami mi się na pewno nie zgodził, ale no.
Jakiego nazwałem na meczu przed finałem, nazwałem go sędzia wideo, <laughs> ponieważ on nie polegał na swoich umiejętnościach, na umiejętnościach swoich kolegów, tylko ciągle zaglądał do relacji wideo, czy na pewno był jakiś błąd, czy go nie było.
No a już powracając do finału i tego właśnie odejścia naszych dwóch najlepszych zawodników, w tym Mariusza Wlazłego, warto tutaj zacytować ciekawą rzecz, że wielu ludzi tak naprawdę go nienawidziło, chociaż zastanawiam się.
Tak, bo przez 4 lata go nie było w polskiej reprezentacji i tak naprawdę nagle się pojawił, tak?
Tak, ale swoją tak naprawdę grą jak najbardziej zasłużył na miano najbardziej wartościowego siatkarza mundialu, prowadząc do wygranej naszą drużynę biało-czerwonych i do złotego medalu.
Tak jest. Tak jest, dokładnie. Tak jak mówisz.
Więc lepiej wrócić i pokazać klasę, niż nie wrócić wcale tak naprawdę.
Tak, i nie pokazać nic, tak. A on wrócił i pokazał to, co on...
A jeśli chodzi o Brazylię, no cóż, myślę, że tak naprawdę Brazylijczycy, nie wiem jak ty, ale bynajmniej w moim mniemaniu nie wytrzymali presji psychicznej nałożonej przez Polaków.
Nie, bo oni pod koniec już, tak pod koniec, nie dość, że trener, to jeszcze zawodnicy popełniali błędy, trener dostał żółtą kartkę, także naprawdę
Trener dostał żółtą kartkę?
tak, tylko że on dostał ją w poprzednim meczu, ale dostał żółtą kartkę za to, że
A rozumiem, że nie uczestniczyli chyba w tym, tak?
W czym?
W wywiadzie tym telewizyjnym? Bo nie wiem.
Nie, bo on dostał żółtą kartkę na meczu za to, że komentował decyzję sędziego i próbował wpłynąć na tą decyzję.
A, rozumiem, nie zgadzał się po prostu z nimi. Tak.
Także naprawdę
Dlatego myślę, dlatego właśnie sądzę, że oni już po prostu nie wytrzymali tego psychicznie.
jak i zarówno na pierwszym meczu, jak i na tym drugim, tak?
Wiesz, jeżeli chce się wygrać, to trzeba w głównej mierze skupić się na grze, a nie na samym słowie wygrana i dążyć do tego usilnie, bo to wtedy jesteś skończony tak naprawdę, to jest koniec.
Tak. Tak jak mówili wczoraj komentatorzy i nie tylko wczoraj, że jeżeli się przegrywa, to nie można być wściekłym na to, że się przegrywa, nie można tego pokazać, tylko po prostu trzeba o tym zapomnieć i grać dalej.
Dokładnie, i walczyć do końca, uczyć się na własnych błędach.
To samo, i to zrobili Polacy i to im wyszło na dobre, dlatego
Dokładnie, nie poddali się psychologicznie, uwierzyli w siebie, zagrali drużynowo, w przeciwieństwie do reprezentacji Brazylii, która jeden drugiego zaczął pewniej cisnąć, no i zwróciła się to przeciwko nim.
tak, która no kiedy oni popełnili sześć ostatnich błędów, to przy trzech ostatnich tak naprawdę był jeden po drugim i on jeden drugiego zaczął tak naprawdę denerwować, zaczęli siebie wyzywać, mieć do siebie pretensje, tak? A jakby tego nie było, może inna byłaby sytuacja, ale nie będziemy gdybać, no bo na gdybanie to już jest za późno, tak?
No i warto, że Mariusz Wlazły został najlepszym zawodnikiem mundialu.
Zawodnikiem, tak, dokładnie. I naprawdę na to zasłużył, tak, no bo
Dokładnie.
wszedł, pokazał to, co potrafi, no i zdobył medal, tak. Także panowie spisali się, a jeszcze wracając do wczorajszego meczu, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski, dwa mecze wcześniej, czy trzy mecze wcześniej Polaków powiedział, że jeżeli Polacy dojdą do finału, to mecz będzie oficjalnie na Polsacie. No i dotrzymał słowa, za co dziękuję mu, bo nie wszyscy mieli ten kanał
Volleyball, dokładniej.
Polsat Volleyball, także naprawdę ci, którzy go nie mieli, musieli słuchać relacji w radiu.
Polsat Volleyball. Ale powiem ci, że z jednej strony to może być, nie chcę tutaj spekulować jakichś kurde tych, no, teorii spiskowych, ale z drugiej strony być może to była taka po prostu zagrywka prezydenta w celu obrony własnego stanowiska, wiesz. Bo to wszystko jest podstawione pod politykę.
Może tak.
Bo gdyby chciał, to rząd polski stać na to, żeby wyemitować cały całe finały, bo ponieważ no jesteśmy Polską, Polska musi oglądać to, co polskie, nie?
Może tak, no, ale
A nie płacić za coś, co tak naprawdę powinno być za darmo.
Tak jest. Tak, bo za granicą...
Płacić możemy za zakupy. Za granicą wszystkie kanały sportowe, gdzie są nadawane, są za darmo, więc w abonamencie. A tutaj są jakieś pseudo takie, które trzeba sobie dokupować, żeby właśnie oglądać coś takiego.
Także za granicą mogli sobie wszyscy za darmo oglądać normalnie, bez problemu, a myśmy musieli wykupować różne pakiety, nie pakiety i dopiero wczoraj wszyscy mogli oglądać finał, tak? Także dziękujemy za to, bo naprawdę to też...
No właśnie, przypomniałem sobie, ten trener Mohammad Shamir nazywał się.
Tak. Także trener naprawdę...
Więc...
No i dziękujemy naszemu trenerowi, ponieważ zachował się moim zdaniem fenomenalnie, pokazując to, że Polacy potrafią, jak to było w programie jakimś tam, nie pamiętam jakim, ale był program Polak potrafi, no i Polacy to udowodnili, że Polak potrafi. Także Stefan, naprawdę daliście z siebie wszystko. Emil, jeszcze coś z siebie dodasz od siebie?
Dokładnie. Czekaj, chyba mnie zbiera na pawia. Mogę? <laughs>
<laughs> Nie.
No cóż, myślę, że chyba tyle.
Paweł na wizji to może nie, ale może jakieś
No podsumowanie, myślę, że Polacy dali siebie wszystko tak naprawdę.
to. No.
Wyszli na sytuację, bo tak naprawdę w grupie śmierci, czyli dokładnie w najgorszej grupie, jaka jest możliwa, i determinacją grę zespołową nie podali się i dotarli do finałów, które z łatwością potem wygrali na Brazylii, ponieważ już pierwsze zachowanie Brazylijczyków, o czym już wspominaliśmy wcześniej.
Grupie śmierci, tak, bo jaka mogła być, było nie fair.
Dokładnie, i sami się po prostu wkopali. Myślę, że gdyby Brazylia jednak podjęła wtedy walkę i zagrali na takim poziomie, jakim graliśmy my i grali drużynowo i wspierali się nawzajem, mieliby szansę wygrać to i mielibyśmy mieć kłopoty.
To byłoby.
Ale tak naprawdę ten finał przyszedł nam z łatwością.
Chociaż były momenty, gdzie naprawdę było ciężko, bo pierwszego żeśmy przegrali.
Tak, ale to były takie dziecinne błędy, które potem potrafiliśmy poprawić, a niestety Brazylijczycy potem już nie byli w stanie się od tego odbić i poprawiać błędów w taki sam sposób, jak ich my poprawialiśmy i uczyliśmy się na nich.
Tak. My poprawialiśmy błędy z kroku na krok, bo w pierwszym secie mieliśmy parę błędów, ale potem poprawialiśmy je tak, że Brazylia praktycznie nie wiedziała w pewnym momencie, co mają robić, tak?
Dokładnie.
No, nie mieli wyjścia i musieli to przegrać. Także to by było na wszystko z naszej strony.
Z naszej strony jeszcze gratulacje dla Polaków.
Tak, naprawdę kiedyś, jeżeli będziemy mieli z Emilem okazję, nie wiem jak ty, Emil, bo ja tu mówię już teraz za siebie, ale jeżeli będziemy mieli kiedyś okazję któremuś z polskich siatkarzy, nie wiem,
Spychając Brazylię na drugie.
Pogratulować osobiście to dokładnie.
pogratulować, postawić piwo, to oczywiście jak najbardziej, bo Polacy się spisali
I teraz jest ten cały środkowy,
Zasłużyli na to.
i im to się należy.
pamiętajmy.
Także to by było na wszystko.
Dokładnie.
Z wami się żegnają Popław oraz
Tu jest też sporo bezimiennych, ale
EmilieSanchezzARTIST, dziękujemy za wspólnie spędzony czas i do usłyszenia. Trzymajcie się. Yo.
cześć!
Wszyscy głos to Polska!
Night is pumping, temperature running high. Don't you know I got a tiger eye when I'm moving for the prize? We're gonna make some noise, let me hear your voice. Got the passion, time to make it right. And we can start the volley, start a fire now. So raise your hands, tonight we take the chance. We're gonna start the volley. We're gonna start a fire. So won't you raise your hands? Let's fight and make it grand. We're gonna start the volley. We're gonna start a fire. Crazy nights, electricity in the air. We the ones that will love it loud. We go wild, we are everywhere. Come on and make some noise. Let them hear your voice. We can feel it, it is in the air. And we can start the volley, start a fire now. Więc ręce wznieś, marzenia spełnią się, dopóki płonie ogień, dopóki płonie ogień. Do góry ręce wznieś, dopóki piłka twe, dopóki w górze dłonie, dopóki płonie ogień. We will not fall, we run it all. We will start a fire.
Raise your hands, let's fly and make it grand. We gonna start the volley. We gonna start a fire. Więc ręce wznieś, marzenia spełnią się, dopóki płonie ogień. Dopóki płonie ogień. Do góry ręce wznieś, dopóki piłka chce, dopóki w górze dłonie, dopóki płonie ogień.